Mamy y, drogi piramidowe, drogi y, korowo-rdzeniowe i korowo-jądrowe. Korowo-rdzeniowe zaczynają się w zakręcie przedśrodkowym kory mózgowej. Idą do torebki wewnętrznej, do odnóg śródmózgowia, y, przez most do rdzenia przedłużonego, w którym skupiają się w piramidy. Te piramidy włókna się krzyżują i, bocz, i idą boczne i e, po, po, środkowe i idą do słupów przednich e, rdzenia kręgowego. A e, drogi korowo-jądrowe idą tak samo jak korowo-rdzeniowe do odnóg mózgu, potem idą pęczkiem bocznym przyśrodkowym do jąder ruchowych nerwów czaszkowych. Tak. I drogi pozapiramidowe. E, jest ich pięć. Jest przedsionkowo-rdzeniowy i on jest od równowagi i od mięśni i grzbietu. Jest pokrywowo-rdzeniowy od odruchów obronnych wzrokowych i słuchowych. Są czerwienno-rdzeniowe od mięśni szkieletowych, siatkowo-rdzeniowe od układu oddechowego, mięśni układu oddechowego i oliwkowo-rdzeniowe od napięcia mięśni, mięśni szkieletowych.